Cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Od złotówki do gotówki. I dzisiaj będziemy sobie coś tutaj robić. Ja sobie jadę właśnie od koleżki, bo musiałem coś od niego pożyczyć. <clears throat> I co? Na samym wstępie standardowo proszę was o zostawienie łapeczki w górę oraz subika z dzwonem, kto jest nowy, abyście byli informowani o nowych odcineczkach, bo do końca lutego lecimy po 600 subów. Standardowo 12 łapeczek w górę się równa kolejny odcinek i dzisiejszym hashtagiem będzie hashtag opryski albo hashtag chwasty. Ja wam przypnę serduszko, ponieważ ciągnę za sobą opryskiwacz właśnie pożyczony od koleżki, bo no trochę nielogicznie zagrałem, bo sprzedałem ten swój stary i no nie mam teraz opryskiwacza. Trochę to takie nierozsądne zagranie było, no ale mniejsza. Będziemy sobie dzisiaj pryskać na chwasty. Miałem w sumie tego odcinka nie robić, ale postanowiłem, że bo chciałem już sprzedaży zbóż robić, ale stwierdziłem, że zrobię wam tutaj z chwastów. Pożyczę od kolegi w ogóle. Kolega będzie chyba chciał sprzedawać ten opryskiwacz, więc możecie napisać, co sądzicie o nim, czy bierzemy, czy nie, bo cenkę na pewno by tam jakąś mi opuścił, bo wiadomo, po znajomości, ale tak jak będziemy sobie jeszcze na pewno jechać jakieś tam... Znaczy, o, powiem tyle, na pewno pojedziemy do handlarza w sprawie jakichś tam maszyn, ale nie wszystkich. Nie wszystkich, bo no za nudne by to po prostu było. Napełnimy sobie go do fulla, najwyżej jak tam zostanie, to będę go opróżniał sobie. Wleję sobie to wszystko. Ale dobra, jedziemy sobie. Ogólnie podpiąłem renówkę, ona trochę grube opony ma. W sensie szerokie. Ale no trudno, no John Deere wcale trochę ma cieńsze, ale nie aż tak. Ale stwierdziłem, że pojadę z renóweczką, bo czemu by nie. Ogólnie powiem widzowie wam tak. Pojedziemy sobie pewnie tam na najbliższych odcinkach właśnie coś tam w sprawie tych ciągników. Znaczy nie, będzie sprzedaż zbóż. Zobaczycie najprawdopodobniej już Zetora gotowego. To na pewno. I mam pewien pomysł. Oczywiście jeszcze będziemy sobie na zimę sprzedawać kombajn i właśnie pojedziemy sobie oglądać kombajn. Maszyny to już może tam niekoniecznie, albo przy okazji. Ale na pewno jakiś kombajn trzeba poszukać. I może jeżeli się uda na setny odcinek, coś będzie przełomowego na tej serii. Też będziemy sobie zrobimy odwiedziny gospodarstwa, ale to wydaje mi się, że dopiero na wiosnę. Bo zima stosunkowo nie będzie długo trwała. Więc to tam... A w ogóle fajnie, że on tak od razu nisko opuszcza. Ale hamuj, jak to się podnosi? O, jest, mamy, dobra. Ogólnie fajny opryskiwacz, to jest polska firma jakaś tutaj, Bury, nie znam w sumie za bardzo jej, ale jest.
O, myślałem, że tu coś hałasuje. Ale co, lecimy sobie, trzeba popryskać na te chwaściki tutaj. Żeby tu nam nie rosły. Troszkę mamy do popryskania, to nie ma co ukrywać, no ale jakoś to pójdzie. Popryskamy sobie dzisiaj na odcineczku elegancko. Może też w następnym sezonie, jak będzie nowy siewniczek, sobie porobimy ścieżki, zobaczymy, jak to będzie wyglądać w sumie do końca. Właśnie problem jest ogólnie z widzowie z siewnikiem, bo ogólnie też siewnika jeszcze nie zamówiłem, no szukam cały czas, bo to jest naprawdę, powiem wam, że problem znaleźć, bo no, planuję jakiś 4-metrowy, nie? Bo to wiadomo, żeby renóweczka dała radę. Jakaś tam 4-metrówka by się nadała. No ale jest właśnie problem w sumie tak za bardzo znaleźć. Chciałbym też uprawowo-siewny, żeby on już od razu... Ale powiem wam, że naprawdę ciężko. No 3-metrówki też są, no ale 3-metrówki nie będę kupywał. Taką wiecie, że po prostu większy zbiornik i w ogóle lepszy wysiew. I właśnie uprawowo-siewne, no ale... To jednak jest mała szerokość, no bo 3 metry, a mamy już trochę tych hektarów, więc 4 metry by się przydały. Musimy kupić też talerz, no naprawdę maszyn musimy mnóstwo kupić. Aktualnie ich nie mamy. Ale widzowie, to jest tylko formalność. Tylko formalność, tu będzie wszystko kupione. Ten kombajn to powiem wam, że no już tak się nie pali, no ale jednak już też by się przydał lepszy. Nie wiem jaka marka naprawdę, więc sobie pojedziemy pewnie do jakiegoś handlarzyka coś tego poszukać. Bo no nie wiem naprawdę co tu wziąć ewentualnie. Uj, poczekajcie. Samochód! Już mógł jechać. A nie się jeszcze zatrzymuję, bo mu w drzwi walno i by wtedy było. Moja wina. No tak jakby była moja wina, no ale... O, tak jak ten powinien ładnie sobie stanąć i poczekać. Dobra, ale wiecie co? Musimy sobie tutaj zrobić foteczkę na miniatureczkę, bo ja nie zrobiłem sobie teraz. Zwalniamy sobie, poczekajcie, włączymy, by się nie marnował oprysk. Nie no, tak nie będziemy robić chyba. To już za szeroko, patrzcie, no taka miniaturka duża to nie, tak nie za bardzo. Co zrobimy? Ogólnie zrobiłem nowe miniaturki, będą właśnie wyglądać tak jak na przykład ta ostatnio. Stwierdziłem, że tak to będę planował sobie. Znaczy będzie po prostu tak, o kurde, krzaki. Czekajcie, sobie oddalimy troszeczkę. O, i będziemy mogli. Dobra, jeszcze może na jakimś polu sobie zrobimy, no bo wiadomo, nie zrobimy jednego pola tylko na tym odcineczku, bo pól mamy dość.
A w ogóle ile tego oprysku poszło? O Jezu, trochę już poszło, 300 litrów. Już w sumie 300 litrów na taki kawałeczek. Musimy tutaj też nasze nowe pole popryskać, ten jęczmień jeszcze. Ale go będę raczej chyba brał w dzierżawę, bo nie wiem, czego zdołam kupić. Tak samo jak tą właśnie pszenicę. Znaczy, no wiadomo, to będzie z opcją wykupu. Ale na razie niestety właściciel mi tego nie pozwolił na kupno. No ale cóż, będziemy sobie pryskać. Trochę też przemyślałem co o kanale. Widziałem, że też naprawdę zaczęło więcej osób pisać cokolwiek, no, możecie napisać naprawdę jakikolwiek komentarz, mi to bardzo będę z tego szczęśliwy. Jakieś pytanko naprawdę, to ja wam śmiało odpowiem. Tylko proszę nie pytać o serię tą z chłopakami, ponieważ no możliwe, że jeszcze powróci, tylko będzie mała na razie aktualnie przerwa. Tylko ona będzie tak jak wtedy, <clears throat> czyli raz w tygodniu chyba. Albo dwa, nie wiem, zobaczymy. Dobra, jedziemy sobie dalej. Nie wiem, czy coś słyszeliście, jak coś to sorry, bo musiałem tutaj poprawić sobie. Jedziemy sobie dalej. No i co, no kanał będę nadal prowadził, wydaje mi się, no coś tam już chyba się reaktywuje powoli. Też zauważyłem, że moje odcinki, na przykład jak odbieraliśmy, zakupywaliśmy tego Zetora z gruzu, no w sensie do takiego gościa w stanie krytycznym, no to w sumie nie krytycznym, bo jakoś tam jeździł. Ale jak kupowaliśmy go, no to na przykład na początku tam było mało wyświetleń, po 60, 80, a nagle jest 300 już. Więc to tak one jakoś czasem dziwnie nabierają tego uroku swojego, no ale co, modpack wam też może jakiś za niedługo zrobię. Teraz jeszcze ferii trochę mam, jeszcze tydzień mi został. Gospo teoretycznie zbudowane, bo miało być do pogierczenia sobie. Ale wiadomo, ja wam wcześniej sobie wtedy dopiero pogierczę. Jakbym się spiął, to naprawdę szybko by to poszło. Dzisiaj raczej jak to nagrywam, bo widzicie, nagrywam to o 12. To jest taki chyba pierwszy odcinek, czy może nie pierwszy, ale... Czekajcie, bo to trzeba podnieść. O, żeby... Nie wiem, czy te rury piękną, czy nie, nie interesuje mnie to za bardzo w sumie. Ogólnie to jest, widzowie, to nieszczęsne miejsce, jak ktoś ogląda serię, to wie, że tutaj było niestety małe... Na tym, że dobrze, że tego pola już nie jest na razie zasiane, bo to będzie chyba kukurydza z tego, co ja tam planowałem sobie. Bo tam właśnie było ten... Czekajcie, no jak to się robi? O, dobra. Nie ta dźwigienka. No planowałem sobie tam zasiać kukurydzę, bo ogólnie tam jak pryskaliśmy jeszcze 60 i tym jeszcze naszym opryskiwaczem, który ostatnio sprzedaliśmy. A w ogóle właśnie, pieniążki dotarły, mamy tyle. Na razie powiem wam, że nic nie kupuję, żadnych hektarów ani nic. Bo no Trzeba kupić kombajn, trzeba kupić maszyny. To nie jest naprawdę mały wydatek. No ja będę raczej maszyny, używki szukał. Kombajn, no w sensie maszyny tylko siewnik chyba kupię z salonu jakiś. Gdzieś do jakiegoś dealera. Nie wiem jeszcze naprawdę jaki. No ale jakiś to będzie raczej taki od sprawdzonej marki. I wtedy dopiero będziemy sobie kupować jakieś używki. No musimy na pewno jakąś talerzówkę kupić, byśmy mieli do uprawy w razie co. No mamy niby ten gruber, no ale wiadomo, że gruberem wszystkiego nie uprawimy. Nie wiem, tu się jakieś omijaki chyba zrobiły? Takie dziwne. Coś nie, chyba nie dopryskało troszeczkę. Ty, ale widzowie, tu też jakieś są takie plamki różne. Dziwaczne, co tu się stało? Czemu to są takie plamki jakieś? Ja to widzę. O, teraz dopiero. Pryskiwacz coś tu nie dopryskuje. Ale mi kolega dał bubel. Co, on jakoś nie dopryskuje, czy co, o co tu chodzi? Tak? O, tak pryska. To jest chyba jakaś... Tam dopryskał? Ciekawe, czy tam dopryskał. Łe, to ja tu muszę uważać. Kontakt nie pryska dziwnie, to muszę... W sumie na wysokości jest teraz trochę większej niż był. Nie, no zobaczymy, no. Chcę, jak będzie go chciał sprzedawać, więc będzie można sobie go kupić, bo już tam trochę gospodarstwo większe ma. Takie dużo, troszeczkę większe ode mnie, tak mocno troszeczkę. Ale powiem wam, no naprawdę, na setny odcinek jakby to się udało, no nie wiem, zobaczymy, jak będziemy finansowo stać. Bo to jest naprawdę gruba inwestycja. To się jeszcze okaże. <clears throat> Dobra, poczekajcie, tam musimy pasek popryskać. Dobra, wiem, gdzie musimy jeszcze popryskać, bo tak, wiecie, ja sobie sprawdzałem przed odcinkiem. Muszę wjechać sobie. Ja już w sumie źle jadę chyba trochę. Dobra, przez sąsiada łąkę. Trudno tam, ja mu ją tu gasiłem. Znaczy no nie gasiłem, tylko uratowałem. Tak sobie przejadę, chyba się nic nie stanie. A zresztą ja to mam dobre z nim. Aha, bo tu jest ściernisko, bo tu nieuprawione jeszcze jest. Nawet nie mamy teraz... Nie, no mamy w sumie czym. Wapno jeszcze troszeczkę leży, ale jak będę tu kultywował, to po prostu jakoś się tam przyteguję. Ale dobra, to jak nie tu, to jedziemy gdzie indziej. Tam jedziemy, sobie trzy pola dzisiaj może walniemy, albo więcej. Zobaczymy, jak będziemy się czasem stać. Naprawdę, powiem wam, że no mam plan na setny odcineczek. Też będziemy odwiedziny robić za niedługo. Nie wiem, czy to będzie setny, ale raczej setnego nie będzie, bo teraz będzie 87 chyba, albo 6. Nie wiem, który będzie odcinek, ale chyba któryś z tych na pewno.
Więc no tutaj będzie... Są chwasty, to na między trochę większe widzę. Tam było, wiecie, łączyliśmy te pola tutaj. No co, dokupimy sobie chyba tam to jeszcze to pola z wapnem, jak widzicie, tam. Tylko musimy poczekać, aż to będzie zasiane. Będzie trochę może mniej areałów w tym sezonie dokupione, ale... No mówię, no dużo wydatków mamy. Nie ma co ukrywać, troszeczkę wydatków jest. No ale powiem wam, że naprawdę, no teraz w tym sezonie, jak ja wypali serię na ten setny odcinek, to co chcę zrobić, to... No gruba inwestycja, powiem wam, że to będzie, naprawdę. Bo możliwe, że nawet bym musiał przeznaczyć na to środki, które zarobię z żniw, wszystkie. Jakie dostanę z tych żniw. Znaczy, no wiadomo, no jeszcze nie sprzedaliśmy wszystkiego, jeszcze mleko będzie na pewno sprzedaż raczej we wiosnę, albo tam na lato, co tam też się zrobi. Chociaż w sumie nie wiem, czy to lato my to tego, bo to jeszcze siewy będą, kukurydzy. Tam jeszcze owiec będzie też chyba siany, z tego co pamiętam, co ja tam mówiłem. Ogólnie też się postaram, bo widziałem, że tam JMZ robił poradnik, jak dodawać zboża na mapę. Bardzo możliwe, że sobie dodamy tutaj. Jak tam zobaczę, czy to będzie trudne, czy nie. Jakbyśmy jakieś żytko, pszenżytko sobie posiali tutaj. Naprawdę by to było bardzo fajne. Ile mamy jeszcze w ogóle tych oprysków? Łe, tu na spokojnie starczy. Kobiecie w sumie ja tam tylko kupiłem, ale trzeba będzie jeszcze dokupić, bo po jakimś owsie czy cokolwiek, to tam też trzeba będzie popryskać. Ale powiem wam, że taki popryskiwacz by był w sam raz. Naprawdę jest też szeroki. Te pola naprawdę szybko idą. Też w sumie my pól za dużych za bardzo nie mamy. Bo te pola to wiecie, takie aż super duże nie są. Szczególnie jest tekstura, nie wiem czy zauważyliście, chwastów jest taka... Coś on tu znowu nie dopryskiwuje, ten opryskiwacz. Chyba go jednak nie kupuję, widzowie. Nawet jak będziecie chcieli, bo tu ja widzę, że tu chyba podwójną robotę trzeba robić nim. Dobra, jedziemy. No trochę, ale powiem wam, że te... No serio, zrobimy sobie ścieżki. Zobaczymy, tylko musimy mieć też jeszcze rozsiewacz. Rozsiewacz to ogólnie już mam upatrzony. Ogólnie zobaczymy, bo ja już od razu będę przewijał do zimy, gdzie będzie sprzedaż. Więc jeżeli jakaś ogłosz, znaczy w sensie będziecie dopiero widzieć odcinek w zimę, więc to trochę tych miesięcy minie. W sensie dla was to nie będzie dużo, ale dla mnie to będzie dużo. Jak będę sobie tam przewijał, więc No, może są szanse, że jakieś maszyny już będą stały. Postaram się takie... W sumie nie wiem, jak to za bardzo wyjdzie, no ale siewkę to już raczej będzie, bo naprawdę się napaliłem na nią jak nie wiem. Komornik na szafę. Jeszcze sobie... Nie wiem, czy to w sumie wszystko. Poczekajcie sobie, wejdziemy tutaj. Wejdziemy sobie w tutaj zarządzanie na komputerku. Widzicie? Czekajcie. Oj, nie wapno. No tutaj jest skultywowane, tu musimy ten pasek jeszcze zrobić i tu musimy jeszcze. To podjedziemy sobie jeszcze po ten pasek. Czekajcie widzowie, ja sobie zobaczę zaraz. Bo będzie mi się opryskiwacz rozkładał. Zobaczymy, ile mamy minut odcinka, czy jeszcze tam to zdążymy walnąć sobie polko, czy nie. Tylko czy on ma tu sekcję też włączaną, nie sprawdzałem. Dobra, niech on się tu rozkłada. Mamy 15 minut, no to walniemy sobie. Tylko pytanie, czy on ma sekcję włączaną. W sumie jakby trochę nie wiem, to wiecie, mi to tak nie na rękę. Za bardzo. Dobra, no nie ma, nie da rady. Powiem wam widzowie, że chyba nie będę go kupował. Ogólnie planuję jakiś na kołach kupić. Ale nie wiem, czy to będzie ten. Też, no, też widziałem ogłoszenie, że był... A czemu to tak jakoś nie pryska mi tu? O, tu już pryska. Nie, no powiem wam, że bida z tym opryskiwaczem tu będzie. Trzeba inny kupić, ja już tak ogólnie sobie też jakieś ogłoszenia widziałem, tylko że on trochę kosztuje, ale jest taki <clears throat> używany John Deere'owski. Więc do naszego John Deere'ka by było jak znalazł. Możecie też napisać, co o tym sądzicie, czy jakiś John Deere'owski, czy ten. Tylko że ja widzę, że on tu nie dopryskuje, to tak trochę średnio z nim. I co, ja będę musiał jeszcze w drugą stronę jechać? Tak ja mu to. Mi oprysku nie starczy. Ogólnie dzisiaj będziecie widzieć, jak ja to nagrywam ten odcinek, bo po nagrywkach od razu go montuję i wam wrzucam. Będzie ja będę sobie włączał, bo szkoda trochę tego płynu, znaczy no chwast, no środka, na chwasty. Też nie takie tanie rzeczy w tych czasach. Ja tu nie będę marnował. W sumie tutaj to teraz muszę mieć cały czas włączony. Bo tu jakoś tak dziwnie pryskało, że tutaj jest tak jakby dosłownie pojedynczo tylko. Tak jakoś dziwnie. Nie wiem, powiem wam widzowie, że to ja nie wiem, czy z tego opryskiwacza coś będzie, jak będziemy chcieli go kupić, ja muszę powiedzieć tu koledze, że to coś tu nie tak. Coś tu mu nie pasuje. Dobra, składamy. Jedziemy na ostatnie pole. Tylko pytanie, czy tam jest w sumie coś zasiane. Tego nie pamiętam.
Jedziemy sobie zobaczyć w sumie. Ale się już nie mogę doczekać, jak będziemy sobie z Azorkiem jakieś prace robić. Powiem wam, że na pewno jakąś trzeba pracę zaklepać. Może o, jak będzie gotowy do zbóż, to będziemy sobie normalnie zboża nim wozić na skup. To jest dobry pomysł, widzowie. To jest normalnie pomysł na biznes. O, jest zasiane. No i dobra, no i sobie popryskamy i będziemy kończyć. Tutaj też pole szybko pójdzie, bo to... Powiem wam, że taki opryskiwacz naprawdę bardzo fajny by tu był, tylko w sensie szerokościowo mi chodzi, bo ten to ja nie wiem, co z nim jest nie tak. 3000 pojemności ma niby. Całkiem dużo. Jakby nie patrząc. 2000 litrów było zalane do niego. I jak widzicie, tyle jeszcze jest. Więc tak to wygląda. I jadymy sobie. Wyższy pek. No, zobaczymy, widzowie. No, ogólnie albo możecie też napisać, jaki kombajn byście chcieli, jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu. Czy tutaj ktoś jest, czy nie ma. Możecie napisać, jaki kombajn byście tu widzieli. Wiadomo, no taki nie za duży, nie za mały, nie? No bo wiadomo, mamy teraz Dominatora 98. No. Z tym najmniejszym headerem. No a wiadomo, no, znaczy teoretycznie sam header bym mógł kupić, ale ja bym chciał to już też kombajn kupić, żeby więcej koni miał i w ogóle. Słuchajcie, ten Dominator już z nami jest 2 sezony. Go 2 sezony temu kupowałem. Zresztą, no, wiecie, to jest trochę odcinków tych z 2 sezonów, nie? Więc no, przydałoby się coś lepszego tutaj. Teraz to wam powiem, że polecimy. Tyle pomysłów. Tam zimę ze zbóż zarobimy sobie troszeczkę. Tylko też jeszcze w lato zarobimy, bo mamy soję, którą się sprzedaje w lato. Kukurydzę w sumie nawet nie wiem. O, ale bidę narobiłem. Kukurydzę też się chyba sprzedaje jakoś tam w lato, coś takiego, więc no. Dobra. Więc tutaj takie będą troszeczkę późniejsze przychody, ale mamy też dużo pszenicy i jęczmienia, więc to tam na pewno nam dużo da. Taka pszeniczka. I widzę, że chyba znowu opryskiwacz mi coś tam nie dopryskał. No co za... Powiem wam, że nie, bida będzie z tym opryskiwaczem. Ja go na pewno nie kupuję. Ja się tu mam 2 razy przejeżdżać, żeby coś już popryskać. Nie wiem, czy jakaś górka za duża, no ale jak górka za duża na końcu w powietrzu. Jeszcze właśnie jest wyżej podniesiony.
Poczekajcie, czy tutaj się popryskało? Bo ja też tak trochę wesoło jest. Nie no, tu jest popryskany. Dobra, no to co, zawijamy sobie. Będziemy sobie kończyć. Tutaj sobie stanę. Albo o, nie będę jeszcze składał. Tu jest jeszcze miniatureczkę walnę. W miejscu, zaraz, tutaj. Może coś z tego wezmę. Poczekajcie, sobie tu ustawimy. To wiecie, jeżdżę. Potem trochę po tej pszenicy za dużo. Ale ścieżek jeszcze nie ma, tak? Będą ścieżki, to będziemy mi jeździć. O, zostawimy sobie tak. I co? To by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Zachęcam was naprawdę do zostawienia łapeczki w górę oraz subika z dzwonem, kto jest nowy, abyście byli informowani o nowych odcineczkach. Możecie też wpaść na TikToka, który jest nowe konto, więc zachęcam naprawdę, link w opisie. Może kiedyś coś wrzucimy, to się jeszcze okaże. I co? Na razie, trzymajcie się, cześć.